Work it, make it, do it, makes us.
Hej, hej, ludziska, z tej strony Absord i <laughs> tak, nagrywamy, gramy. To też. W The Binding of Isaac Afterbirth. Kuźwa, Absord, czemu ty się mylisz? Repentance. Ostatnio nie szło nam po prostu granie zbytnio ani po prostu Kainem, ani po prostu innymi postaciami. Nie wiem czemu. Judas to coś czuję, że po prostu bym to znowu wdupił. Szczerze powiedziawszy, spróbuję jeszcze raz Azazelem. Wiem, że już go trochę męczę, ale come on, musi to w końcu siąść. Come on. Po prostu muszę się skupić. Curse of the Lost. Dobra, to nie jest aż takie straszne. Straszne. Po prostu wtedy trafiliśmy na taki dosyć słaby item, bo nie wiedziałem, co to jest. Gdyby nie to, to by to siadło, tak? Więc mam nadzieję, że tym razem tak nie będzie. Chociaż znowu mamy losowe itemy. Mam nadzieję, że nic tam konkretnego się takiego nie wdupie. A przynajmniej taką mam nadzieję. Dobra, pająków się pozbyłem. Nie będą mi utrudniać sprawy. Retrovision, no okej, dobra. Dwie troll bomby, no super. <clears throat> No naprawdę, gra to mnie rozpieszcza. Okej. Mamy Wratha, który już się wysypał. I mamy dodatkowe bomby, no to spoko. <clears throat> Jak będzie jakiś ten kamień z X-em, no to wiadomo się użyje. Kurczę, długo będzie ten Retrovision, cholera jasna, nic nie widać praktycznie. O, dziękuję. Od razu so much better, nie? Dobra. Tego dziada pociśniemy, tego pociśniemy, tego też. Pyk. Bierzemy monetki, treasure room, co tam będziemy mieć? O, to jest spoko item. Po ubiciu przeciwników będą nam się respić familiary. O Jesus, mój nos. <coughs> Nienawidzę tego. Ogólnie w Dragon Ballu wspomniałem o tym, że niestety zbliża się wiosna i mam powoli taki urok tego, że w ogóle HP up <laughs> XD, że po prostu powoli alergię mi się zbiera na kichanie i tak dalej przez pyłki, no bo wiosna, hello. <laughs> I dlatego to jest taka trochę lipa. Tego nie biorę, trinkietu, nie chcę, żeby mi Dreamstone'a jakoś przekręcał. I niestety to jest taki dla mnie dupny okres.
Więc naprawdę zdrowie mi się przyda teraz. <laughs> Nie tylko w Isaacu. Dobra, tu się udało. Kolejna piguła. I am excited. Okej, czyli tu po prostu gra będzie raz na jakiś czas przyspieszać i nawet chyba teraz też. Więc fuck me, ale jednak nie. Dobra, tutaj tego załatwmy, dziada. Nie ma. Fuck! Oberwało mi się. Come on, monstra nie są takie ciężkie. A, o proszę, dostaliśmy piżamę. Piżama daje strasznie dużo po prostu soul heartów. Z tego co pamiętam, aż 4. Więc to jest bardzo spoko, mamy dużo zdrowia. No ale wcześniej Absord też miałeś dużo zdrowia i wdupiłeś to. Okej, jak nie będę miał czerwonego kontenera, to tu wejdę. A na razie to powiem wam, że nie chcę, bo jak wejdę do tego łóżka... O, I am excited, się odpaliło. Spoko, nie jest mi to takie straszne. To po prostu respi nam zdrowie, jeśli mam czerwone serce, tak? To respi nam na pełne zdrowie, jeśli nie mamy czerwonego serca, w sensie kontenera, to respi nam tak naprawdę soul hearty, tak? 3 nam dodaje z tego co pamiętam, więc to jest całkiem spoko opcja. Dobra. Wow, to było grube, ale daliśmy radę. Okej, damage up. Damage up i oszołomienie. Full health, no spoko. Idzie to jak po maśle póki co. Ja mówię, wolę już nie być taki pewny w Isaacu, no bo w dupie jak nic czasem. Znaczy oby nie. Mówię, ostatnio tak nie siadają te runy. A ja bym chciał szatana zrobić jako Azazel. O Jezu. Okej, mam Petrified Poopa, a z tego nie korzystam. No głupi jestem, <laughs> że tego nie robię. To już idę to poprawić, zanim wejdę na bossa. Okej, serce. No to takie średnie. Ale przez to, że mamy jeden czerwony kontener i resztę soul heartów, to nie tracimy procenty szans na Devil Room, więc ciągle będziemy mieć 100%, dopóki nie stracimy czerwonego serca, więc to jest bardzo fajne. Dobra, lecimy na bossa Larry! Larry Jr. Dobra, easy peasy. Wow, da, easy peasy, a Absord oberwałeś, kurde, głupio. Połówka, spoko, speed up się przyda. Zobaczmy, co ma szatan dla nas. Spectral, Tears i latanie, no to jest nam niepotrzebne i ćwierć dolarówka.
Szczerze powiedziawszy, nic z tego nie jest mi przydatne, więc to po prostu oleję. I cóż, idziemy dalej, tylko jeszcze tą kupę załatwię, ale wiecie co, ja bym się cofnął, bo wiecie, ja mam tak, że no 14 monet, prawda? No to sklep by się przydał, dobra, 15, no i możemy lecieć. Broken Stopwatch, bardzo dobrze, że tu się cofnąłem, bardzo dobrze. Bo to nam może pomóc tak naprawdę przejść ten run, <laughs> bo Broken Stopwatch jest naprawdę broken <laughs> itemem. Oczywiście zwykły stopwatch też, tylko już tak nie spowalnia mocno jak Broken, tak? Bo on czasem został znerfiony. O, widzicie, właśnie działa już. Broken Stopwatch. Dobra, mamy tutaj grzybki, halucynki nasze losowe. No, nie siadło. Może tu? Piguła.
I can see
I can see forever, to jest spoko. Będziemy widzieć secret roomy w razie W. Wow, to było bliskie. No, come on. Otwierać się dla innych.
balls.
Balls of Steel. Super. Idzie to do przodu. Piguły naprawdę bardzo fajne. Dobra. Idziemy ciągle do przodu, ciśniemy. Bardzo fajnie to idzie. Easy. Tak, na początek Absord mówi, że easy, a potem dostajesz po dupie, co? <laughs> Dobra. Tutaj nie ma ich. Temperance, no to tak średnio. To było spoko. Nie, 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 nie. Ja chcę Petrified Poop, to jest akurat spoko item. W sensie trinket. <clears throat> Secret room, więc super. Piguły. A, wiedziałem, że w końcu będzie jakieś gówno. I am excited nie chcę. Tamtego też nie chcę. I dobra, wysadźmy tego gościa. Okej. To się nada do sklepu. Żeby dopaść jakiś fajny item darmowy. Ewentualnie coś innego darmowego. Zależy, co tam dostaniemy. No i głupio znowu obrywam. Da fuck, Absord, da fuck. Dobra, wejdźmy tutaj. Czy ja to chcę? To jest magnes. Nie biorę tego. Nie biorę, wybaczcie, ale nie ufam temu. Nie chcę, żeby znowu skopało mi to run. Pierdzielę to. Jedziemy, Gary Junior. O, jeszcze spowolnienie. Super.
Wiecie, nie chcę Magnet Tearsa, bo później będzie wszystko mi przyciągać jak szalony, gdy będę strzelał do mnie. A to będzie bardzo złe. Isaac próbuje mnie wdupić, w sensie ta gra, nie? Ale ja się tak łatwo nie dam tym razem. Speed i shot speed up, spoko, jesteśmy jeszcze szybsi. Okej. To jest cool stuff. W ogóle nie byliśmy w sklepie. A, trudno. Fuck! Gdzie jest moje Balls of Steel? Mamy monety, mamy zdrowie. Fajnie. No fuck! To jest ten etap, kiedy ja już dostaję w pierdziel, nie? Oby nie. Dobra, fajnie pykło. Dawać mi te zasrańce. <laughs> A, dawać na ring. Zjem cię. Znaczy nie, myślę, że to nie byłoby smaczne. <laughs> Dobra, tutaj rozwalmy jeszcze. A, no nic nie dropo. Tyle grzybków i nic. Fuck, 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 fuck. Dobra. Pykło. Więcej bomb. Super. No to biorę pyk. No może się trafi. Eee. Niestety. Nie dostaliśmy. No ale mówi się trudno, nieważne. Tego tak nie rozwalę, więc muszę to tak rozwalić. Dobra, dostaliśmy coś. Shot speed up, spoko. No i mamy spowolnionych przeciwników, więc to jest cacy. Klucze, ja tu jeszcze postawię bombę, no mówię, grzybki się opłaca zniszczyć, bo możemy trafić tam właśnie jakieś fajne piguły, range up na przykład. Bądź po prostu jeszcze inne power-upy, tak? Albo możemy coś gorszego trafić, ale też możemy trafić item, więc no to jest naprawdę fajna sprawa. No i wejdziemy sobie do sklepu, używając nasz item, więc spoko. Słoik much. No niestety nie trafił nam się, ale za to mamy klucze. Okej, <laughs> wróciło do nas, nawet wyszliśmy na plus. Dobra, idziemy na tego bossa. Werchet. Werchet, czyli pan od pająków. Okej. Tak, zrąbałem. Tak. Tak bardzo dostaję po dupie, ale za bardzo się po prostu do niego zbliżam, no ale wiecie, nie ten range. Shot speed up i mamy Angel Room, moi drodzy. Angel Room. Okej. O, odblokowaliśmy jeźdźca. <laughs> Jaki dostaliśmy znowu mieczor, więc super. Wheel of Fortune to zostawię sobie później, bo na razie nie mamy mądrzy, żeby z tym handlować. Lecimy do głębin. Jest, głębin. Depths.
Okej, to w miarę easy poszło. Fajna moneta. Teraz tu bardzo bym chciał. Fuck! Się wdupiłem głupio, no. No i dobra, padać mi tu dziadostwa. Nie potrzebuję was. Ale dawać itemy i pick-upy. To się zawsze przydaje. Dobra. O kurde, I am excited się odpaliło. Fuck. A bo to broken stopwatch, kurde, zaraz zwolni to przyspieszył. Fuck. No dobra, daliśmy radę. Easy. Tu nie mam zamiaru o to walczyć. O tą skrzynkę. Jakby szanujmy się. <laughs> Dobra, siadło. O nie, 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 nie. Was to chcę się pozbyć, bo wy tak skaczecie wrednie. Fuck. Nie skacz tyle, gnoju. Fuck. Prawie bym dostał, no. No cholerny dziad, no. Dobra, ogniska padły. Fajnie, dobra, bierzemy ten... Aha, aha, super, dzięki Broken Stopwatch. Znowu mnie tak przyspieszyłeś jak chory. No i przez to kurde mi się oberwało, no i po co to zdrowie tracić? No i po co, no. Ja wiem, że od tego jest zdrowie, żeby je tracić, no ale zamiast chomikować. Na tym to polega, żeby mieć to zdrowie, ale no kurde, no. Czy chcemy Wheel of Fortune? Nie, no chcemy Treasure Room. Ale się nie trafił żaden. Nam po drodze, ale przynajmniej znaleźliśmy już Boss Rooma, więc to jest no, jakiś plusik. O tak, jak ja cię lubię, kurde, The Hollow, no. Wypad. Bombkę zdobyliśmy, to jest bardzo fajne. Broken Stopwatch magicznie działa. No fajnie byłoby, jakby na bossa zadziałał. Tutaj to jeszcze nie czuję aż takiej potrzeby, żeby on mi działał. O Jesus, to jest... Czy to jest to, co ja myślę? Soy milk? Nie. To jest soy milk. Ja się, moi drodzy, boję znowu to wziąć. Niby teoretycznie soy milk jest spoko, ale czy to na pewno jest soy milk? Nie, nie biorę. <clears throat> No wybaczcie, nie biorę. Nie ufam temu, nie pamiętam, czy to jest soy milk, ale jak to będzie soy milk, to mi bardzo zmniejszy to damage. Co prawda będę strzelał jak porypany, jeśli chodzi o prędkość, ale no to zmniejsza damage. Chociaż u Azazela. PhD, okej, biorę lepsze piguły. <laughs> Lepsze piguły zawsze są spoko. Ale nie, pierdzielę, moi drodzy, pierdzielę po prostu ten item. Niestety, nie biorę go. Po prostu nie chcę go.
No jakby nie chcę zmieszać sobie damage'u. Myślę, że rozumiecie. No i mamy z gościem jeden z jeźdźców, czyli wojny. <clears throat> Więc dobra. Pojedźmy tego gnoja, on lubi szarżować, stawiać troll bomby. I tyle. Wow! Co to było takie szybkie? Za szybkie ten pocisk. I ja pierdzielę. No a teraz to będziesz jak debil mnie gonił, więc... No nara, typie. Ball of Bandages, dobrze, czyli mamy jakąś ochronę. Jaki taki ala orbital damage, więc to jest spoko. Przynajmniej jak w niego się wdupią, ale oczywiście nie mam zamiaru aż tak blisko podchodzić. Necropolis 2, dobra. Lecimy. Tak. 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 No spokojnie, Absord. No spokojnie do tego podchodź. Bo potem wdupisz i będzie po prostu. Co zbierać. No fajnie, pick-upy. Lubię pick-upy. Bo mogą być tam fajne rzeczy jak bomby, klucze i inne takie rzeczy. Monety. No właśnie. A tu jest dużo czaszek, więc chętnie skorzystam. Może trafi się Black Heart. Jest dobra. O, nawet dwa. Okej, to się bardzo opłacało. Fuck! Fuck! No i wszystko zeżrą mi, no. Co za skurczybyki, no. Dobra. Może tu, tu. O! Item! Okej. Dry Baby. Dry Baby jest super. Jak dostaje pocisk, to bije z obszarówki, po prostu obszarowe uderzenie. Jak wystarczająco dużo dostaje pocisków na pysk. To się bardzo przydaje. Dobra. Ja się trochę skupiałem, żeby nie dostać głupio pocisków na pysk. No ale siadło, siadło. Sklep. Chcemy. Co tu jest? Portal, portalu nie chcę. Portal jest słaby. Tak spojrzałem, czy się nagrywa, ale się nagrywa, dobrze. No to tak to dotacja, bo już więcej jakby trochę tych monet, bardziej tych monet nie będziemy potrzebować. Więc w sumie przyda się na dotację. Będą to zawsze lepsze sklepy, lepsze itemy. O kurde! Przyspieszyło mnie, dobrze! Dry Baby mnie uratował, bo zrobił obszarówkę. Super. Ale to jest takie złe. The Ward. Ward w sumie mi się bardziej przyda niż to.
Wheel of Fortune.
I Warda sobie użyjemy w The Wombie, kiedy będziemy od razu szukać bossa i się nie bawić po prostu. Myślę, że tak będzie najlepiej.
Okej, daliśmy radę. Ogólnie Try Baby też mnie trochę chroni, więc to jest spoko. No serio?
Wheel of Fortune.
Tego nie chcę. <laughs> Okej, spowolnione zawsze spoko. Dobra, możemy w sumie zagrać. Why not? Może trafimy jakiegoś critical'a czy coś. Klucz. No i dupa. Dobra, walić to. A, serduszka! Wydupiać mi stąd. Gites. O! I nieszczęsne te pająki, no. Czy się pokuszę? Fuck! Jest, pokusiłem się, dobra. Pykło. <laughs> Tymczasowy Pac-Man, tak? W sumie spoko, powiem wam, że lepsze to niż tamten item. Już też się szybciej będzie po prostu ładował. Będziemy mieli tym, że on niezniszczalny oraz będziemy zadawać damage, więc jest okej. Nada się. Fuck, nie naładowałem. Dobra, są skołowani. To moja szansa. Dobra, pykło. Yeah! Fuck! Moje Black Heart! Dopiero co go zdobyłem, kurwie. Okej. Range up, spoko. No teraz te pisy to się mega mi opłacają, nie?
Range up.
Dobra, pyk. Pompka. O, nic nie było. <laughs> Fuck! Ale się nadziałem głupio. Jeszcze przyspieszone. Dzięki, dzięki Broken Stopwatch. Chyba już więcej ci nie wezmę, kurde. Nie! Matka przyspieszona! Nie, dobra, nie jest przyspieszona. Jezu. Dobra, Pac-Man! Lecimy z Pac-Manem. Jeszcze Pac-Man z mieczem to już w ogóle to jest spoko. Dobra. Jest nieźle. Mamuśka zaraz padnie. Eciach! Zarąbiście. Tears up, shot speed up. O! Outbreak. W ogóle zrobiliśmy? Zrobiliśmy. No niestety nie mam karty defu, żeby wziąć i uciec. Aj, ale sobie odpuścimy. Chociaż tam naprawdę są fajne itemy jak Toxic Splash. Wiele innych, ale to nie nasze zdrowie, tak? A poza tym już zrobiliśmy boss rusha, więc sobie odpuścimy. Więc dobra. Ward. W tamtą stronę. Okej.
Tutaj akurat na szczęście to szybko przebrniemy. Ło, albo niekoniecznie. Fuck, ile was tu jest? Fuck, no jak ja mam tego unikać? Przecież oni mnie tu sklepią. No super, bomba, ja chcę zdrowie. The fuck, jakie to było wredne i chamskie. Hamuwa totalna. Dobra, powiem wam, że ja tu w tych skałach to ja się czuję bezpieczniejszy, nie? Niż bez. Okej. Szkoda, że nie HP up. Przydałoby się. Fuck, weszłem w bossa. Jeszcze bomby użyłem, kurde no. Dobra, trochę ich przytyrałem tymczasową niezniszczalnością, czyli Pac-Manem. Jest nieźle. Tak. Tak. Okej, udało się. Luck up. I dostaliśmy Soul Heart. Super. A, damage up. Pierdol dostanę jak nic. A dobra, dostałem jeszcze 3 Black Hearty, czyli <laughs> wróciliśmy do podstawowego, bazowego Azazela, tylko takiego, który już ma no trochę już więcej tego zdrowia, tak? Znaczy więcej zdrowia, więcej damage'u. I większe staty, ale tak czy siak, no 3 podstawowe zdrowia, no musimy sobie z tym dealować, więc będę musiał się też skupić. Okej. Nieźle. No, bardzo nieźle. Fuck. Good. Interes się opłacał z szatanem. Bardzo się opłacał. Bardzo się opłacał. Okej. Za chwilę nam się to wszystko zwróci. Będziemy łatwiej pokonać przeciwników. Okej? Okej. Fuck. Znowu ten nos. I... <coughs> Fuck. <laughs> To kichanie moje. A ta fuck w ogóle. Dobra, nie będę się tutaj cackał. Po prostu Pac-Man leci i wszystkich zeżryj. Bałem się, że to po prostu za bardzo oberwę. No złoty klucz. No w sumie tu się przyda. Więc whatever. O fuck. Fuck. Dobra, siadło. Nie jest źle.
Justice się przyda. Super, więcej bomb, więcej klucz, więcej wszystkiego. I zdrowia, którego mi się nie przyda, czyli w sensie czerwonych serc. <laughs> Zobaczmy, co jest w tym Sacrifice Roomie, ale... Okej, czaszunie są. No to dla czaszuni to ja, wiecie co, to ja się skuszę. Taki trochę chuj. Nie było warto, bo żebym na te koce się nie nadział, bo nie chcę robić poświęceń. Nie na ten etap. Bo na razie to wszystko nic nie dało. Kurde! Pac-Man lecisz, bo tu jest tego ścierwa za dużo. Serio. Okej, Dry Baby porobił swoje. O, fuck. Jeszcze zostaje tutaj jedno całe serce, to wiecie, na 3 hity lecę. Ta, co 3 hity to jeszcze jest dużo przecież. Fuck! Cholerny odbyt, no. Dobra, Arcade Room. Come on. Piguła. I can see forever. Okej. O, tu jest nawet secret room, super. Więc nie ma tragedii. Dobra, bomba. Bomby zawsze są spoko. Tears up. Change to experiment? What? Nie wiem, co to jest. I nie wiem, czy ja to chcę. Jak to działa? A, dobra, mam... Jestem po prostu szybszy, ale jestem też taki, wiadomo, <laughs> naćpany trochę. O Jesus, o Jesus. Jakie to jest złe.
Shot speed up.
Balls of Steel. Jesus, spokój. Bo <laughs> w takim trybie walczyć z bossem to masakra. It lives! Kurde, tymczasowej niezniszczalności nie mam, fuck. Dobra, ale jakoś sobie poradzimy. Dobra, Dry Baby tutaj zadziałał. Fuck, jakie to jest ciężkie. Fuck, oberwałem. Kuźwa, Absord, skup się. Ale jak tu się skupić, kiedy to wszystko tak lata? To się nie da. Dry Baby, leć.
Walka na fazie! Jak nic. Daliśmy radę. Do tego. Do Hasza nie idziemy. Idziemy na szatana. The fuck w ogóle. Przez to miałem większe problemy z walką. The fuck, to się jeszcze trzyma? Jestem w dupie. Potrzebuję monety. Tak bardzo potrzebuję monety. Tak bardzo. Fuck. O fuck! Okej, Dry Baby bardzo mi tu pomaga. Oczy, gały, gały, oczy. Dobra, pyk. Jak nic tymczasowa niezniszczalność. Kuźwa, tak patrzę, co tu się znajduje, to... Fuck! Oni już nie mieli... Aaaa! Zrąbałem. Pierdzielę tego Isaaca, moi drodzy. Pierdzielę, naprawdę. <laughs> Tak dobrze szło. Później oczywiście szło ciężej. Ale damage upu zbyt wiele nie było. Miałem może z tych damage upów. Nie wiem, w ogóle Broken Stopwatch zaczął mnie, no, czasami ratować, ale też po prostu mnie wdupiał. PhD było dobre. Trochę późno, ale dobre. Przepraszam, mieliśmy dwa damage upy i trochę zdrowia. No ale mówiłem właśnie, nawet jak będziemy mieć dużo zdrowia, to i tak można wdupić. Kurde, ten szatan to chyba nigdy mi nie siądzie po prostu przez Azazela. The fuck, Absord. Ty nie umiesz grać w Isaaca. <laughs> Ja pierdzielę. Dobra, moi drodzy, to było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Łapkujcie, subskrybujcie, megustujcie i inne takie tam rzeczy. Trzymajcie się, na razie i hejos.